I jak będziecie się łączyć z tą mocą i z tego tworzyć, działać, to dzieje się magia. To dzieje się po prostu magia. Nagle się y, dzieją sytuacje, gdzie nie było możliwości, nagle jest możliwość. Tu, tu ktoś się odzywa, tu się coś dzieje, zauważacie to pewnie już. A jak nie, to będziecie zauważać. I właśnie to jest utrzymywanie tej mocy w sobie, ćwiczenie tego. No i jak się czujecie w ogóle po tych ćwiczeniach? Czujecie w sobie moc kreatora? Tą prawdziwą w sercu? I wiecie już, jak ją w sobie rozpoznawać, coraz bardziej być w tym. Jak tam u Was poczucie mocy dzisiaj? Od zera do dziesięciu <laughs> po ćwiczeniach. Jeżeli oczywiście mieliście tę przestrzeń, żeby w tym uczestniczyć aktywnie, osiem, no to super. To jest w osiemdziesięciu procentach już skupienie na tym, co chcę. Wspaniale. Bo właśnie kiedy jesteśmy w nieświadomości, to może być tak, że sto procent jest skupienia na przeszłości, na tym, co było i tak dalej. No i gdzie jest nasze zachowanie, gdzie są nasze możliwości? Nie ma ich, tak? Bo nawet nie mamy na to otwarcie, nie dajemy sobie na to pozwolenia. Tak, jest moc. Ja od kiedy jestem z wami, jestem dziesięć. Super. <laughs> Asia, ale twoja moc jest w tobie, pamiętaj, nawet z nami czy bez nas jest, jesteś zawsze w tej mocy, możesz ją wybrać. I teraz słuchajcie, zadam wam pytania ym, takie odnośnie wy-, wyborów, które ostatnio robiliście, żebyście sobie zauważyli po prostu, czy coś się zmienia, czy, czy zauważacie coś, żeby można sobie po prostu zauważyć, kiedy wychodzę jeszcze z tego kreatora, kiedy nie, i to nam po prostu pomaga być świadomym siebie i stopniowo sobie to ewentualnie y, zmieniać. Y, I potem zrobimy recode, ok? Więc pytania o to właśnie, jak nam idzie w tym kreowaniu, co się dzieje w ostatnio w naszym życiu i możecie sobie zadać pytanie względem tygodnia, względem miesiąca ostatniego, co, co generalnie tworzycie ostatnio w życiu i tak zauważać. Więc co stworzyłeś? Pierwsze pytanie. Co stworzyłeś, stworzyłaś przez ostatni miesiąc, czy właśnie ten tydzień? I pamiętajcie, nie chodzi o to, że lukrujemy, nie chodzi o to, że tylko pozytywne rzeczy, bo mogliśmy właśnie stworzyć i chorobę, mogliśmy stworzyć i różne rzeczy w swoim życiu, ale one są wszystkie świadomością naszą, tak? Więc mogliśmy stworzyć, o, zrobiłam na przykład krok ku temu wyborowi, tak? Albo a tutaj nie do końca może, w tym wyborze, no zostawiłam to na boku na przykład. Więc zauważajcie sobie to, bo też możecie wtedy skorygować to, czy ten wybór jest na teraz, czy może nie jest na teraz, może mam za, za dużo rzeczy się dzieje w moim życiu, może za dużo mam właśnie wyborów, bo dzięki temu Dzięki tej świadomości możecie zauważać, jak funkcjonujecie i czy to jest dla Was po prostu fajne funkcjonowanie w życiu.
Jeśli podoba Ci się moja praca, proszę polub i zasubskrybuj mój kanał i pisz, jeśli masz jakieś pytania, zawsze odpowiadam, jestem tu dla Ciebie.
Czy się cieszycie tym życiem, czy po prostu za dużo naraz na przykład zrobiliście, bo też tak czasami jest, że y, ktoś ma tą moc i chce nagle wszystko naraz robić, a później się okazuje, że tak się dużo rzeczy dzieje w życiu, że na przykład właśnie nie ma radości z tego, tak? Więc też się uczymy tutaj tego, żeby się cieszyć tym wszystkim i że po kolei sobie tworzymy na spokojnie to, co chcemy i się tym cieszymy. Czyli czy, czy robimy konsekwentnie to, co sobie założyliśmy, a może za dużo sobie założyliśmy i, i musimy sobie tak sprawdzić z, z rzeczywistością, czy nie za dużo sobie bierzemy na siebie, może po co taką presję, tak? Albo w drugą stronę, o mogłabym więcej, mógłbym więcej, tak? Więc zauważcie, jak się po prostu czujecie z tym, co skończyliście, albo nie skończyliście, co mieliście zrobić na przykład przez ostatni miesiąc albo tydzień, tak? Względem swoich wyborów na przykład, tego, co tworzycie. Czy jesteście konsekwentni? U mnie duże wow, wszystko jest spójne i łączy się razem. Super. Super. I tutaj właśnie zaczynacie się doceniać też, tak? Zauważacie po prostu, bo też czasami człowiek tak leci, leci i, i nawet nie ma czasu zauważać, wow, ile się już zmieniło. I właśnie zauważcie, co pomaga Wam w tym, żeby było takie, taki momentum, tak? Że jest to flow w tym sensie, że właśnie tworzymy konsekwentnie coś, nawet czy jest trudne, nie trudne, nie o to chodzi, tylko że działamy, tak? Co nam pomaga w tym? Więc zaobserwujcie, co pomaga nam w tym skupieniu na tworzeniu, na konsekwen- byciu konsekwentnym. Że właśnie może dobry sen, może jakaś poranna praktyka, może, może coś w ciągu dnia, jakaś rutyna, może rozmowa z kimś, może spotkanie gdzieś, może coś nowego robicie, co wam wspiera was w tym, tak? Może jakiś spacer, może picie wody, nie wiem, takie proste nawet rzeczy, tak? I, i zaznaczcie sobie tak dla siebie to, co wam działa, co w takim razie warto, żeby było tym priorytetem w moim życiu, tak? Co działa w moim życiu już i co warto, żeby było takim priorytetem, co mnie wspiera w tym, co, co już działa, tak? To warto sobie zaznaczyć. I czego właśnie się też nauczyliśmy, czyli z tych rzeczy, które nawet się mogą wydawać negatywne albo, albo trudne, to czego się nauczyliśmy i co już właśnie robimy inaczej na przykład. Też sobie zauważ, zauważcie, co robimy już inaczej. Czego się nauczyłaś, nauczyłaś.
I kolejne pytanie, to z czego właśnie przez ten ostatni miesiąc, tydzień jesteś najbardziej dumny, dumna? Dbanie o siebie, robienie sobie przyjemności. Tak, tak, bo często sobie nauczyliśmy się odmawiać sobie, tak? Z czego jesteś najbardziej dumny, dumna? Zauważ to właśnie, z czego jesteś najbardziej dumny, dumna? Codzienna praktyka, obserwacja siebie, akceptuję siebie bardziej, super. Mhm. Super. Wytrwałości. Mhm. Dokładnie, zauważajcie właśnie z czego jesteście dumni, dumne. Co robicie, co zauważacie w sobie, w tym, co tworzycie. I ostatnie pytanie, które ma taką też świadomość dobrą, z czym już kończymy? Z czym już kończysz? Czyli na przykład właśnie jakieś stare zachowanie, może jakieś stare wybory nawet, tak? Które może były jeszcze z limitów, teraz to widzimy. E, może sytuacje, doświadczenia, może odkładaliśmy coś długo, albo coś trzeba było zrobić, w końcu to robimy, kończymy z tym, tak? Więc też z czym już kończysz? To nie jest nic takiego złego, tylko po prostu coś, co jednak no, ewidentnie robiliśmy coś albo właśnie ignorowaliśmy to i czas z tym już skończyć. Motywację my potrzebujemy, kiedy my jesteśmy w nieświadomości. Och, muszę się zmotywować, bo to nie idzie, jakby nie ciągnie nas z przyszłości, tylko my, my musimy coś jakby ciągnąć. Więc wracamy wtedy do tej swojej mocy i znowu wybieramy z tej prawdy, tak? Ja tworzę nie dlatego, że coś tu chcę naprawić, tylko dlatego po prostu, bo chcę. Forsowanie na siłę. Tak, tak, dokładnie. Czyli właśnie jak jest to na siłę takie, um, takie właśnie na zewnątrz próbujemy coś tutaj na siłę ulepić, a to nie chce działać. A tutaj wracamy, mamy pewność po prostu, co pierwsze, idziemy, tworzymy. Mamy takie zaufanie do siebie, do świata, do tego, co się przed nami jakby otwiera, tak? Um, I teraz możecie sobie zadać nawet takie pytanie dla siebie, może Wam to pomóc, żeby właśnie też wrócić sobie albo pomóc sobie czymś, żeby przypomnieć sobie tą moc od czasu do czasu, albo nawet sobie w jakiś sposób coś narysować, stworzyć, jak ktoś jest taki artystyczny. Jaki jest, jaki dla Ciebie mógłby być to symbol, słowo, obraz, skojarzenie, może jakieś wspomnienie, które przypomni Ci właśnie o tej swojej mocy, żeby do niej wracać, że ją masz, że Ty już nią jesteś, tak? Czyli dla kogoś to może być właśnie jakiś symbol, wspomnienie. Może, może, może macie coś takiego. Może Wam to w jakiś sposób pomoże, jakiś kolor, zapach, cokolwiek. To jest, każdy z nas jest inny. Możecie sobie zobaczyć, jak jesteście w tej mocy, może pokazuje Wam się jakieś wspomnienie. Wejdźcie sobie w tą moc swoją.
Właśnie w tą lekkość, to tworzenie, bo chcę, w te, w te, w tą, czytam co tu jeszcze napisaliście, tą jakość, tak? E, że możecie stworzyć co chcecie. I, i co Wam się pokazuje? Może jakieś słowo, może jakiś obraz, może jakiś symbol, może wspomnienie, może ktoś. Coś, co Wam przypomina po prostu o tej Waszej mocy. Zapach, tak, dla niektórych może być zapach, dokładnie. Hmm? Bo właśnie tajemnica mocy, w cudzysłowie tajemnica mocy, to moment, w którym przestaję się naprawiać, a zaczynam tworzyć. Um, I wiemy, że możemy wybrać, zmienić, stworzyć. I że cokolwiek by się nie działo, wiemy, że mamy tą moc. Właśnie my jesteśmy ponad wszystkim, tak? I kiedy mówimy nawet o tym, co tworzymy, że te nawet wybory, my jesteśmy ponad tymi wyborami, tak? Możemy chcieć stworzyć właśnie biznesy, relacje, jakieś poczucie, domy, cokolwiek jest dla nas ważne, tak? Ale nawet jeżeli to by nie wyszło w cudzysłowie, oczywiście, że jak tworzymy i skupiamy się, to prawdopodobnie, najprawdopodobniej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to stworzymy, to my już jesteśmy w tej mocy i wtedy jak my jesteśmy w tej mocy, wtedy właśnie ten opór znika, tak? Bo nie ma to znaczenia, nic nie ma mocy nad tym, czy to wyjdzie, nie wyjdzie, tą drogą, nie tą drogą, po prostu. I jak będziecie się łączyć z tą mocą i z tego tworzyć, działać, to dzieje się magia. To dzieje się po prostu magia. Nagle się y, dzieją sytuacje, gdzie nie było możliwości, nagle jest możliwość. Tu, tu ktoś się odzywa, tu się coś dzieje, zauważacie to pewnie już. A jak nie, to będziecie zauważać. I właśnie to jest utrzymywanie tej mocy w sobie, ćwiczenie tego. No i jak się czujecie w ogóle po tych ćwiczeniach? Czujecie w sobie moc kreatora?